Drodzy mieszkańcy Hetmańskiego Grodu Zamosc, czcigodni diecezjanie naszej diecezji zamojsko-lubaczowskiej, święta Bożego Narodzenia zawsze przywołują nam nasze rodzinne przeżycia, tradycje, zwyczaje, rozpoczynające się tym szczególnym znakiem łamania białym chlebem, opłatkiem. To łamanie się miłością przypomina nam o tym, że najpierw z tą miłością przyszedł do nas Pan Bóg w tajemnicy Bożego Narodzenia. Jesteśmy wezwani, by tą miłością się dzielić. Zauważmy, że tajemnica tego przeżycia jest mocno osadzona w rodzinie, obrębie rodziny. To się wszystko dokonuje tam w Betlejem. Właśnie w rodzinie przychodzi na świat Boży Syn jako Boże Dziecię. Maryja, Józef troszczą się o nie, przychodzą pasterze, następnie trzej królowie. I my wiemy, że właśnie w tej atmosferze rodzinnej dotykamy tego, co jest najbardziej fundamentalne, tej miłości, której się uczymy, w której się wychowujemy, którą smakujemy i którą dzielimy się z drugim człowiekiem. Dlatego też dzieląc się w tym dniu wigilijnym i przez Boże Narodzenie tym chlebem, znakiem Bożej miłości, bądźmy świadkami tej miłości do każdego człowieka. Tego życzę z całego serca na te błogosławione święta Bożego Narodzenia i cały nowy rok pański dwa tysiące trzynasty.
Zrodzony na sianie w półmroku stajenki, śpi w ramionach Marii Jezus malusieńki. Świętą noc złocista gwiazda opromienia, gromadzą się wokół przyjazne stworzenia. Lulajże Jezuniu snem cichym, szczęśliwym, obdarz nas radością i szczęściem prawdziwym. Najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia składa redakcja Telewizji Kablowej Zamosc Wideokadr.
Jako mieszkaniec Zamojszczyzny chciałem pozdrowić wszystkich mieszkańców Polski, by te święta Bożego Narodzenia i Nowy Rok dwa tysiące trzynasty był rokiem radości, a święta dawały nadzieję na lepsze życie, by w gronie rodziny, przyjaciół mógł się, móc się spotkać i zapomnieć o polityce, ale myśleć o tych dobrych momentach swojego życia i wskazywać drogę na lepsze jutro.
Szanowni Państwo, pragnę złożyć najserdeczniejsze życzenia szczęśliwych rodzinnych świąt, wypełnionych radością i miłością, niosących spokój i odpoczynek.
Życzę, by nadchodzący rok był bogaty w osobiste doznania, a także by spełniał zamierzenia i dążenia zawodowe oraz społeczne, przynosząc wiele satysfakcji z własnych dokonań. Niech dobre dni towarzyszą Państwu przez cały dwa tysiące trzynasty rok.
Korzystając z okazji wizyty w przepięknym Zamościu, z którym zresztą jestem za y, korzeniami związany, y, chciałem wszystkim mieszkańcom Zamościa i okolic złożyć najserdeczniejsze życzenia, pozdrowić y, wobec zbliżających się świąt oraz Nowego Roku. Jeszcze raz żyjcie na sportowo, zdrowo. Jacek Wszoła.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Zamościa, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałbym przekazać Państwu najserdeczniejsze życzenia zdrowych, pogodnych, radosnych świąt. A na nowy rok życzę Państwu spełnienia wszelkich marzeń i tych zawodowych, i tych osobistych. Niech ten nowy rok przyniesie jak najwięcej radości, jak najwięcej szczęścia dla Was i dla Waszych rodzin.
W imieniu, w imieniu własnym i radnych Rady Miasta Zamosc życzę mieszkańcom oraz gościom naszego miasta przeżycia wieczoru wigilijnego oraz świąt w gronie rodziny, znajomych, przyjaciół, w atmosferze miłości, radości i nadziei. Na dwa tysiące trzynasty rok życzę zdrowia, pomyślności, wytrwałości w pokonywaniu trudności. Wszystkiego dobrego.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia przekazujemy wszystkim naszym klientom i kontrahentom najserdeczniejsze i szczere życzenia szczęścia, wiary, nadziei i pomyślności oraz w każdym dniu nowego roku wiele uśmiechu i radości. Życzy Polska Grupa Energetyczna, Dystrybucja Spółka Akcyjna, Oddział Zamosc.
Drodzy rodacy, życzę Państwu i sobie, żebyśmy byli na co dzień bardzo uśmiechnięci i radośni. A w naszym pięknym kraju na co dzień, żeby było coraz więcej tego, czego niestety mamy coraz mniej. Pięknego uśmiechu i życzliwości, radości. A naszym politykom bez klasy życzę, żeby jak najszybciej się do tej klasy zapisali i ją ukończyli.
Szanowni Państwo, mieszkańcy gminy Zamosc, wszyscy, do których dociera obraz telewizji kablowej Zamosc. Święta Bożego Narodzenia to szczególny czas rodzinnego skupienia wokół naszych narodowych wartości, wiary, tradycji, kultury. Niech przychodzące w te dni do ludzi Dzieciątko Jezus przyniesie Wam wszystkim niewyczerpane pokłady miłości, radości, wewnętrznego uspokojenia i wzajemnej życzliwości.
Dużo rodzinnego ciepła i odpoczynku od codziennego pośpiechu. A na cały dwa tysiące trzynasty rok wiele szczęśliwych dni i spełnionych marzeń. Pod tymi życzeniami podpisują się wójt gminy Zamosc Ryszard Gliwiński z całą gminną administracją i przewodniczący Rady Gminy Jerzy Bondyra z radnymi Rady.
Szanowni Państwo, mieszkańcy miasta Zamościa, studenci Wyższej Szkoły Zarządzania i Administracji w Zamościu, absolwenci, których mamy już ponad dwanaście tysięcy wszystkich kierunków. Chciałbym życzyć Państwu przed świętami Bożego Narodzenia, jak również złożyć życzenia noworoczne na nowy rok. Chciałbym życzyć Państwu no, wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zrównoważenia. O tym zrównoważeniu ducha, spokoju ducha tyle się mówi ostatnio, a przecież my mamy na co dzień tyle różnych problemów. Chciałbym, aby Państwu przyświecała pewna idea owego zrównoważenia w zakresie gospodarowania własnym czasem, własną energią, jak również zrównoważenia w zakresie ekonomii. Już Marek Aureliusz mówił, że nie oddychaj tylko otaczającym cię powietrzem, ale myśl wszechogarniającym wszystko myśleniem. Właśnie po prostu stoimy przed budynkami dawnej, słynnej Akademii Zamojskiej. W tych budynkach, przynajmniej w jednym, mieści się teraz Wyższa Szkoła Zarządzania i Administracji w Zamościu. Jest to y, pewna też przestrzeń czasowa. Y, Po prawie czterystu latach znaleźliśmy się w tym miejscu, aby właśnie tworzyć akademicki Zamość. Życzę wszystkiego najlepszego tym, którzy tworzą ten akademicki Zamość, całemu środowisku akademickiemu. Szczęść Boże na nowy rok.
Niech ten szczególny okres świąt Bożego Narodzenia, spędzony w gronie najbliższych, przyniesie Państwu wiele radości, pogody ducha, szczęścia i spokoju, a nowy rok by stał się czasem spełnionych marzeń i nadziei. Życzą zarząd i pracownicy Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w Zamościu.
Szanowni Państwo, telewidzowie Multimedia Polska, w przededniu pięknych świąt, jakimi są święta Bożego Narodzenia, chciałbym życzyć Państwu wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia, dużo szczęścia, realizacji tych wszystkich celów, które Państwo zamierzają realizować już jeszcze w starym roku, tak również w nowym roku.
Chodzi tutaj o zamierzenia związane z rodziną, związane z pracą zawodową, również rozwijania swoich pasji. Ja z uwagi na to, że na co dzień zajmuję się sportem, chciałbym życzyć Państwu, zwłaszcza te, tej grupie osób młodych, rozwijania tych pasji sportowych. Realizujcie się, podnoście swoje kwalifikacje, umiejętności i żyjcie w dobrym zdrowiu. Wszystkiego najlepszego.
Szanowni Państwo, zbliżające się święta Bożego Narodzenia, mam nadzieję, że upłyną Państwu w radosnym, spokojnym i wesołym nastroju. Tego z całego serca życzę Państwu i Waszym rodzinom.
Przede wszystkim chciałabym życzyć zdrowia, wszystkiego najlepszego, dobrego, no i żeby były przyszłe czasy lepsze niż te, które były.
Zdrowia.
Szczęścia. Mm, radości z każdego dnia.
Samych sukcesów, żeby wszystko mi się powiodło, to co, żeby się marzenia spełniły.
Wszystkiego co najlepsze. Pomyślności, dużo prezentów.
Przede wszystkim, żeby te święta były spokojne, bo spokoju w naszym kraju najbardziej potrzeba, zdrowe, bo tego nigdy za wiele, no i szczęśliwe, bo szczęścia też każdemu trzeba życzyć.
Drodzy rodacy, obywatele Rzeczypospolitej Polskiej, mieszkańcy Zamojszczyzny, życzę Wam dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności w tym nadchodzącym dniu, jakże ważnym dla nas wszystkich katolików, by nowonarodzony Chrystus, maleńki Chrystus przyniósł dużo łask, ciepła i życzliwości w naszym rodzinnym gronie.
No przede wszystkim zdrowia, bo tego nigdy za wiele, szczęścia, już trochę banalniej pomyślności, ale przede wszystkim, żebyśmy spędzili te dni w gronie najbliższych, co w dzisiejszych czasach nie jest takie łatwe, bo wiadomo, wszyscy jeżdżą za pracą za granicę. No i oczywiście, aby ten nowy, nadchodzący rok był lepszy od tych, które były poprzednio.
Wszystkiego najlepszego!